Witajcie w kolejnym odcinku na kanale i kolejnym odcinku o oponach do motocykli Adventure. Dzisiaj poruszymy temat bardzo terenowej propozycji od Mitasa, czyli Mitas C zero dwa z tyłu i C siedemnaście z przodu. A zatem Stone King i Stone Eater. Nazwy są iście powalające, tak samo jak zresztą nazwa motocykla, na którym mam je założone, o którym mówiłem w jednym z poprzednich odcinków. Jak zwykle pamiętajcie o tym, że seria o oponach to jest seria filmów o moich bardzo subiektywnych odczuciach i możecie myśleć o tych oponach kompletnie inaczej. A teraz zaczynamy. Opony Stone King i Stone Eater od Mitasa to bardzo agresywna propozycja i są to opony zasadniczo enduro, co bardzo po nich widać i uwierzcie mi, że czuć też w czasie jazdy w terenie. W przypadku użytku na motocyklach Adventure powiedziałbym, że są to opony o użyciu minimum osiemdziesiąt dwadzieścia, czyli osiemdziesiąt procent teren i dwadzieścia procent niezbędne dojazdówki po asfaltach, aczkolwiek jest to bolesna konieczność. C siedemnaście Stone Eater nie występuje na, w opcji na tył, podobnie jak C zero dwa nie występuje w opcji na przód, stąd taki zestaw dwóch różnych modeli opon Mitasa na jednym motocyklu. Producent w przypadku obydwu tych opon chwali się, że wytrzymują naprawdę dużo. Te są niemalże nowe i niestety nie mam, jak widzicie, warunków, żeby zjechać je dla Was choćby o połowę. Ale przyjemność przynajmniej z C zero dwa już kiedyś miałem, więc mogę co nieco o nich opowiedzieć. Zaczniemy jednak od przodu. C siedemnaście Stone Eater występuje w jedynym słusznym rozmiarze, czyli dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt dwadzieścia jeden. Indeks prędkości i nośności pięćdziesiąt cztery R. dwieście dwanaście kilogramów nośności i sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, czyli naprawdę całkiem, całkiem nieźle i przy tych indeksach jestem w stanie uwierzyć, że opona powinna sporo wytrzymać. Tył C zero dwa występuje z kolei w rozmiarach od sto trzydzieści osiemdziesiąt siedemnaście, taką jaką mamy tutaj, czyli na większość starych Adventure'ów, po sto dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewiętnaście cali. Oczywiście osiemnastocalowa też występuje. I tutaj musicie już zwrócić uwagę bacznie na jej indeksy. I jak mówię tutaj o indeksach przy C zero dwa, to o ile jeszcze sześćdziesiąt pięć do siedemdziesiąt jeden, czyli indeks nośności, nie powinien Was tutaj specjalnie przerażać, to indeks prędkości N to, uwaga, zaledwie sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Jeżeli zatem planujecie w swojej podróży hardkorową jazdę, ale też szybkie dojazdówki i szybkie transfery, to radzę tutaj uważać, bo możecie sobie sami uszkodzić tą gumę i może się zdarzyć tak, że nie będziecie mieli na czym jeździć wtedy, kiedy dotrzecie już na miejsce. Ok, gdzie C zero dwa i C siedemnaście sprawdzą się najlepiej?
I według producenta, i według moich doświadczeń rewelacyjnie obydwie opony spisują się w średnich i średnio twardych warunkach. Moje doświadczenia z C zero dwa dobitnie pokazują, że opona żre, gryzie, przerzuca błoto, a nawet śliska mokra trawa robi się zaskakująco przyczepna przy tej oponie. Gorzej zaczyna się robić, jeśli wjeżdżamy w coś miękkiego i sypkiego. O ile C siedemnaście z przodu jeszcze da sobie radę w manewrowaniu w sypkim piachu, to C zero dwa moim zdaniem kompletnie się nie sprawdza. Dzieje się tak dlatego, że opona ma co prawda bardzo wysokie i agresywne kostki, ale mają one niewielką powierzchnię i piach zwyczajnie tędy się pomiędzy nimi przesypuje. Nie mamy tutaj takich jednoznacznie mocno zarysowanych łopat. Wiem, że niektórzy z Was lubią tą oponę nawet w piach, ale moje odczucia są zgoła odmienne i naprawdę jeździłem na wielu oponach, które dużo lepiej grzebały w sypkim, sypkim piachu, którego tutaj w moich okolicach nie brakuje. Tak jak wspomniałem, zdaję sobie sprawę, że część z Was kocha te opony miłością irracjonalną i nawet nie zwracacie uwagi na to, jak gówniano prowadzą się po asfalcie. Dzieje się tak dlatego, że dość wysokie, agresywne, ale o niewielkiej powierzchni znowu kosteczki razem z dość miękką mieszanką tej gumy, to wszystko się ugina pod motocyklem złożonym w zakręcie. I jak pierwszy raz miałem tą oponę na bigu i wyjechałem na pierwszą przejażdżkę po zmianie opony, miałem wrażenie, że być może najpewniej nie dokręciłem osi tylnego koła, dlatego że cały tył motocykla dosłownie mi falował, rzucało nim na boki w złożeniu. Potem okazało się, że to jednak tylko kostka. Należy jednak oddać, że nie mamy tutaj co za dużo narzekać na to, jak się prowadzi na asfalcie, bo ta opona na asfalt się kompletnie nie nadaje i uważajcie, bo czarny zeżre Wam ją zdecydowanie za szybko. Dużo szybciej niż byście chcieli. Słuchajcie, trzeba powiedzieć jeszcze jedno. Ogromnym atutem opon Mitasa, tego konkretnego zestawu, jest ich cena. Przód C siedemnaście Stone Eatera kupicie już w okolicach dwieście dwadzieścia złotych. Tył, jeśli dobrze się postaracie, nawet poniżej trzech stówek, więc komplet opon terenowych za pięć paczek w dzisiejszych czasach myślę, że to ma znaczenie i jest to bardzo duży plus tego konkretnego zestawu. Podsumowując, opony Mitasa bez zbędnej paplaniny. Jest to rewelacyjna, bardzo tania i przód i tył opona w gruby teren. Rewelacyjnie się sprawdzi, jeśli uwielbiasz taplać się w błocie, a po czarnym to przelatujesz maks z podwórka w najbliższe krzaki. Minus? Zdecydowanie nie nadaje się pod ciężkie i szybkie adventure'y. Po prostu jeśli macie cokolwiek, co jest powiedzmy litrową fałką i generuje sto lub ponad sto koni, waży dwieście trzydzieści kilo, wciągnie te opony nosem. A może to prowadzić też do niebezpiecznych sytuacji, bo tył na przykład nie wytrzyma przy większych prędkościach. Jeździcie na tych Mitasach? Wiem, że część z Was na pewno tak. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jakie są Wasze odczucia z używania tej konkretnej gumy. A jeżeli szukasz kompletnie innej opony, bardziej przeznaczonej na asfalt pod ciężkie adventure'y z opcją szutrowania, to być może zainteresuje Cię film o tych pirelkach.